Naprawdę byłoby pięknie, moi drodzy, gdyby każdy z nas uwierzył w to, co dla nas przygotował Wszechświat. Mówię Wszechświat, bo jeden to nazwie Bogiem, inny zupełnie inny sposób. Ja to nazywam Wszechświatem. Dla każdego z nas jest droga. Ona już jest zapisana. Oczywiście my nie wiemy, co się wydarzy. My nie wiemy, co się wydarzy za godzinę. A planujemy na lata do przodu. Powiem wam z własnego doświadczenia. Oczywiście możliwe, że słabo planowałem, albo plany były z księżyca. Ale w większości przypadków nie wydarzyło się to, co planowałem. Zazwyczaj to skręcało w jakąś inną stronę, na inny tor. Nie do końca ten właściwy, albo wydawało się, że ten tor nie był właściwy na tamten okres. A później po latach okazywało się, że jak najbardziej. Pomimo że siało spustoszenie. Wszystko szło nie tak. Ale na koniec okazywało się, że właśnie w dobrą stronę i to jest niesamowite. To są miliony elementów, na które w gruncie rzeczy nie mamy wpływu. Oczywiście, no można powiedzieć, no ktoś pracuje 40-50 lat w jakiejś jednej instytucji, jeżeli tylko nie dopadnie go jakaś choroba, czy jakieś nieprzyjemne sytuacje w rodzinie, czy w relacji, to teoretycznie są takie osoby, które planują co roku wyjazdy na 5 lat do przodu, bo wiedzą, którego pojadą, którego wrócą i tak dalej. Ale ja tak nie żyję, ja tak nie funkcjonuję. Tu jest trochę większy chaos, trochę więcej się dzieje, aczkolwiek ktoś z boku może powiedzieć, jakie ty kurwa nudne życie prowadzisz. Dla jednego nudne, dla drugiego fascynujące. I to jest właśnie o to chodzi. Każdy z nas jest inny, ma inną drogę, więc nie oceniajmy i lećmy po swoje.